Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy szybkie ciasto niedzielne. Potrzebować będziemy 2 jajka, 2 banany, 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia, 3/4 szklanki cukru, pół szklanki oleju, pół szklanki jogurtu, 1,5 szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności 250 i pół szklanki orzechów. Banany zmiksuję, orzechy również zmiksuję, jajka z cukrem i szczyptą soli ubiję na puszystą masę. Masę jajeczną już mam utartą, dolewam olej, dolewam jogurt i dodaję pokrojone orzechy, proszek do pieczenia, zmiksowane banany oraz mąkę. I całość dokładnie mieszam. Tak, składniki już mam połączone. Jeszcze zbiorę brzegi, przemieszam. I ciasto wyłożymy do formy. Forma 17 na 27 cm jest wyłożona papierem do pieczenia. Ciasto będziemy piekli około 40 minut w 170 stopniach. Szybciutkie, niedzielne ciasto. Powierzchnię wyrównujemy i ciasto wędruje do piekarnika. I tak oto niedzielne ciasto mamy upieczone. Wierzch posypałam czekoladą z orzechami. Jeżeli nie mamy, to możemy zwykłą czekoladą lub cukrem pudrem. A tak wygląda niedzielne ciasto w przekroju.
O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Niedzielne ciasto.